E podkreślenie podkreślenie.
Okej, ile?
cztery złote.
Ej, ja nic, Ja nic nie widzę.
Kocham twoje stopy, babciu, Więcej.
Babciu! Co? Co ty się tak z mordę drzesz? Ty, ja nic nie widzę, co, o co chodzi? Boże, o, o co tu chodzi? Oskarek! Ja się boję, zaczynam się bać!
trzy złote. E podkreślenie, Aktualnie drapie.
Ej, fucking, co tu się dzieje? Oskarek! Wróć mnie się tu.
Babcia uważa! Babcia zaraz zginie, serio.
Serio?
Babcia do do góry.
Ej, ja jestem... Ja jestem zesrana!
No, a goni, goni! Babciu!
Ej, nie drzyj się, bo ja się boję! Boże, co ja mam zrobić?
Tak, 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 tak,
No co ty mnie ten?
Nie, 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 proszę.
O co chodzi? Ja mnie nigdy nie bił. Ty jesteś jakiś niepoważny, nie czy tak mordę tej.
Ale on jest... On mnie prawie zabił, bo przyjąłem pięć serc.
Co ty gadasz? On aż tyle bije?
No.
Ja pierdzielę, co mi tak na czarno mygało, ty?
J A S I E K zero siedem.
Babciu!
Co?
To jest, to jest lipa, jest lipa generalnie.
Dlaczego?
No bo ja bym się tego bał.
Boże, moderatora nie,
Nie wiem, babciu, co mam robić, szczerze.
No co, no trzeba tam iść chyba, prawda?
A babcia jest taka pewna siebie, że tam chce iść?
No pewnie, że nie. A kto nie ryzykuje, nie chleje, prawda?
A ja i tak nie chleję.
O ja też, ale tak się jeszcze mówi.
Co, idziemy tam?
Dripstone na Sagera. No nie wiem, ty idź pierwszy, to ty się bić umiesz, a nie ja.
<laughs> On jest za dobry, babciu.
No to ja nie wiem, to mnie to wali tam i grzeje. Dawaj.
A, To jest mało przestrzeni.
A ile on ma H P w ogóle?
Ja bym się tu bał.
Nie wiem, moderatora mogę tam za, za sto złotych dać jakoś.
Babciu?
sto...
Babcia mnie wspiera.
Idę, idę, cicho siedź. Czekaj, tu jest w ogóle lapis.
Babciu, to są te rzeczy ważne, niż la ważniejsze niż lapis.
Lap...
Babka, babka, Babka.
Co?
Gdzie?
A co ty się tak ten... Ty jesteś niby Ty jesteś- Jesteś taki...
No babka tam pójdzie, zobaczy. No babka idź, idź zobacz. No idź.
No idę, zobacz, zobacz, Zobacz.
Nie, nie, to idź, idź, idź. Patrzę, babku, kameruję.
O Boże, zesrałam się chyba.
No babciu, tak szybko.
Ej, czemu mi to światło? Boże, zostaw. Ej, nie rób mi tak, bo się... Się fucking shit.
No ba, ba, Babcia-
Ej, co jest? Idź tam, idź tam pierwszy.
ba, ja się boję, babciu.
A ty ja to w dupie mam akurat.
Maksum. trzy złote. Cześć babci, to mój pierwszy donatę, pozdrowisz.
teraz?
Pozdrawiam cię, Maksum, pozdrawiam.
Ja chyba sobie po prostu wezmę widzowie tego, a nie mam, a nie mam, okej, mam te buty.
Ty, o co tu kaman?
Ja muszę sobie wziąć buty z tym, ze Spiderem na razie, bo są potrzebne.
Wnuczek Kacper.
Dobrze, to wiesz. Pozdrawiam cię, Kacperku, dziękuję bardzo.
Wiem, no.
Idziemy w dół powoli.
No idziemy, trzeba to trzeba.
O, ciemno, czarno, czarno, czarno!
A to ja też... Ej, bi!
O!
Babciu! Fuck! W dupę jeża, co to tak tyle bije? Tej!
Fan z Kalmara.
Poczy... Boże!
Trzy złote. Była kiedyś taka osoba, która śpiewała parostatkiem Piękny jest, ciekawe jak mogła się nazywać, jestem jego fanem.
Fuck! Ty człowieku, weź się lecz! Sam tam se idź. Jej, człowieku, ja ekwipunku nie mam, a ty mi tak coś... Weź się pałuj, sam tam se idź, ja wychodzę. Odejdź mi stąd.
Ale czemu babcia się boi?
Ty jesteś walnięty, przysięgam.
A czemu babcia się boi?
Asasin. Trzy złote.
A idź w cholerę.
Dzięki Dawid za wspierającego bardzo.
Polu pyl by cię rozwalił zapach pingwinka w
Jak on mi jednym hitem pięć
Myśl...
majątkach, ach, uwielbiam to.
serc zdjął, a ja osiem mam, daj mi spokój.
To chodź babcia na górę.
Polu mi nie rozwalił, Polu jest za słaby.
Generalnie chciałem mieć Ancient City, widzowie, ale nie mogę cały czas tego Ancient City. No jest lipa, no jest taka lipa, serio nie.
Czemu lipa?
Kapek.
No bo babciu nie ma tego Ancient City, no.
Trzy złote. Tasku, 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 tasku,
Nigdzie nie ma.
Ej, czekaj, bo jeżeli ja, wy jesteście chamy.
tasku, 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 tasku.
Gram na modach od Sagiego pod, pod serwer, widzowie.
Rel?
Chodź babciu, idziemy do góry po prostu.
Dobrze.
E podkreślenie podkreślenie S. Trzy złote. E podkreślenie
Hmm, to babci serce.
O, daj mi serce.
podkreślenie S i Ferry zawsze się kłócili.
<laughs>
Iskry leciały przy każdym spotkaniu.
No generalnie myślę, że jedno babci mogę oddać, bo dzisiaj jedno kolejne znalazłem w strukturze, która była lutowana, ale ktoś ją źle zlutował.
Lecz pewnego wieczoru, gdy burza zaskoczyła ich pod jednym dachem, złość stopniała. Spojrzenia skrzyżowały się i padł pierwszy pocałunek.
No generalnie jedno pani babciu mam dla pani teoretycznie. Gdyby pani babcia chciała.
No to dawaj, pewnie, że tak.
Mogę teraz babci dać.
Mogę cię zaprosić na wspólne gotowanie wtedy.
Dobrze, to ja pani babci teraz przekażę serduszko, dobrze?
Ksiądz Oskar. Trzy złote.
Dobrze.
Panie Jezu, witamy babcię Marysię w Twojej
Proszę tutaj pani babci serduszko.
Poczekaj, ja tu chyba muszę donaty zwolnić, bo u mnie jest jakaś patola.
obecności. Napełnij jej serce radością, pokojem i miłością. Każdy
Chyba dobrze, panie
Jezus Maria,
zdrowie,
babciu.
babka wraca do żywych, zobaczcie.
siłę i błogosławieństwo, a Twoja łaska nie
Naprawdę, zobaczcie. Ej, poczekaj chwilę, ty dziad.
O, jest Mantis, jest Mantis, jest Mantis. Możemy babci za Mantisa.
No poczekaj, ja muszę ustawić.
Niech poda swoje kordy, no. Hej. Co robisz, Mantisku?
Czekaj. Jakby to wszystko tutaj zrobić? Czekaj, czekaj. Ej, strasznie mi się chce siku.
A właśnie się.
Popilnujesz babci?
Pewnie, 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 babciu.
A dziękuję, to ja babunia siku idzie tylko.
Dobra.